Hejka, witajcie w kolejnym dniu ze mną. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję dokładnie wszystkie posiłki na cały dzień. Zaczniemy sobie od przygotowania drugiego i trzeciego posiłku. I teraz tak, potrzebne nam będą ziemniaczki. Takie ziemniaczki już ugotowane, bardzo szybka opcja, bardzo dobre, bo nie trzeba ich obierać i gotować, one już są ugotowane. Później mamy tak, mięso na kotlety takie mielone po prostu z indyka, z piersi indyka. Dobrze, i teraz tak, musimy zważyć mięso, bo ja daję 300 gram mięsa. Kładziemy na patelnię. Ja dodaję sobie taką przyprawę do mięs. To już dużo przyprawy. No, to będzie za mało jeszcze. I smażymy takim ugniataczem. Bez tłuszczu oczywiście. Patelnia jest taka, że nie potrzebuje tłuszczu. Tutaj mamy już rozłożone ziemniaczki na dwa pojemniki. Usmażone mięso rozkładamy też na dwa. Mniej więcej porówno. Mniej więcej porówno. I na tej samej patelni będziemy smażyć warzywka. Warzywka daję takie na patelnię zwykłe, po polsku oczywiście. Otwieramy nożyczkami. Hop. Przyprawa. Nie za dużo tej przyprawy, bo ona jest strasznie ostra. I ja sobie zmienię palnik na większy, żeby się szybciej grzało. Przykrywka i chwilę czekamy. Warzywa <clears throat> rozkładamy też na dwa. Cała paczka.
Tak. I dwa posiłki mamy gotowe. W międzyczasie zrobiłam już jajka na omleta. Teraz tak, patelnia do mycia. I tutaj mamy oczywiście tak samo jak zawsze dwa jajka, trzy białka. Dodajemy 50 gram płatków owsianych do śniadania. 50, dobra. Mieszamy. Tutaj teraz tak, zjemy śniadanko i zaraz wychodzę na trening z podopieczną.
Treningi z podopiecznymi skończone. Teraz mamy mój posiłek przedtreningowy. Mamy tutaj to, co rano było przygotowane, czyli mięso, ziemniaki i warzywa. Na dworze jest straszny skwar, <laughs> także fajnie posiedzieć w miejscu takim, gdzie jest klima na siłowni. Kończę zaraz posiłek i bierzemy się za mój trening. Zapraszam.
Trening skończony. Na treningu było dzisiaj tak: plecy robiliśmy, barki, troszkę triceps, na koniec delikatnie brzuch. W tym okresie po prostu jakby w tej chwili zależy mi na tym, żeby poprawić zdecydowanie nogi i pośladki. Tutaj robię bardzo ciężkie treningi, a jeżeli chodzi o górę, no to nie chcę jej jakoś tam rozbudować zbytnio, po prostu ujędrnić, tak, poprawić, żeby ona cały czas trzymała się w normie, że tak powiem. Za chwilę będzie posiłek potreningowy, z tym, że jest tak gorąco po prostu, że jedzenie zupełnie nie wchodzi. Także to niestety będzie ten kolejny posiłek z ziemniakami, ale muszę chwilę odczekać. No i chwilę sobie odpocznę, później przyjdzie kolejna podopieczna, także dzisiaj cały dzień na siłowni. Na kolejnym treningu będziemy nagrywać znowu nogi. Będę robiła znowu nogi, także zobaczycie, postaram się nagrać jeszcze jakieś ćwiczenia dodatkowe na pośladki. <clears throat> Na ostatni posiłek mamy to samo co na pierwszy, czyli omleta. 10 gram próbuję odważyć. Jest 10, dobra. I dwa serki proteinowe, słodkie oczywiście. Tak. I to wszystko na dzisiaj. Tak wygląda mój typowy dzień, w zasadzie jak każdy. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. O, może tak. Jak ktoś dotrwał, dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny odcinek.